Sobie poradnik, jak zdobyć koronki w Stumble Guys. Oczywiście się mój poradnik nie podwalony z zagranicy. Tylko dlatego, żeby wygrać od mojego kolegi, że jestem lepszy. Uuu, świniak, świniak! No nie będzie. Oczywiście pięć. I teraz zobaczymy. Teraz powinien być skin, bo ja już chciałem wyjść, ale jak ktoś się wie... Kurde! Dwa, a mogłem więcej. Jak ktoś nie wie, to wychodzi się z speedów po prostu siup, pup. Tak jak tu. I no zaczynamy rundę. Poradniki, jak zrobić koronki. Łatwe to jest. Tylko musicie być spoceni. To jest pierwsze. A jeśli nie chcecie mieć takiego skina co ja, to jak dacie suba, to będziecie mieli albo takiego, albo takiego. Ale ja gram sobie tym, bo mi się podoba. Dobra, widzimy my się w sumie. A dobra, nie musi. Chciałem nawet, nawet i tak sobie przejście z tego na montażu. I nic nie mówiłem. Krótki poradnik, jedna runda. Runda. Po pierwsze, musicie być spoceni, to jest pierwsza zasada. Po drugie, oglądajcie tutorial na YouTube, jak ludzie robią te triki, potem zainstalujcie sobie cheaty, próbujcie je robić, wtedy będziecie prosami. Proszę, już na tym mógłbym skończyć odcinek, ale nie skończę. Po trzecie, jak macie tu, to idźcie tu. Tak. Wtedy nic was nie walnie. Jak macie emotkę serduszka, to właśnie widzicie, ja bym tu zmarnowany emotek. Ale ja tak zawsze robię. Przy okazji pandziurka. Pandziurka to jest Under A B C. Ciekawe, kto to jest. O, Fabello, czy jakiś prawdopodobnie. Nie, nie, jak Hiszpan. O, Hiszpan, no, no, no. Hiszpania.
Spin Go Run, tu mogę wam pokazać trika, o ile mi wyjdzie. Nie podwalony. Żartuję, wszystko jest tu podwalone. E, dobra, ten trik był podwalony, ale i tak nawet mi on nie wyszedł. Oh shit. Nie! Przez laga. Tak, nie zaliczył skok. Dobra, idę sobie tą stroną. Checkpoint zaliczony. A, jak masz dużo koron, to nie wiem, co ty tutaj robisz, że nie oglądasz, ale dzięki. No tak samo jak baner robimy to samo. I zobaczmy co na finał. Jakby dało jakąś fajną grę. Lava Rush. Nie! Typ mnie przyblokował, przez co nie skoczyło. Już. Witam. O nie! Co? Błąd! Nie! Nie cierpię błędów. Aha, typ sobie skoczył. Tu. O, tu pokażę wam trika, o którym nikt nie wie. Tu możecie od razu podwójnie skoczyć. Niestety nie udało mi się wygrać. Ale ogólnie to są moje porady. Czy jeszcze raz powtórzę, że naj, najpierw pooglądaj sobie na przykład takiego X I D lub jakichś innych prosów. Drugie, zainstaluj, czy ty macie nawet o tym shortsa. Trzecie, cie, ci wiecie już. Grajcie po prostu te mapy i ćwiczcie. No i sobie to na tyle i cześć!